Regionalna Pracownia Digitalizacji działająca w Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu zaprasza na finisaż wystawy Oswoić miasto. Życie codzienne Elblążan w latach tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do czterdzieści dziewięć. Ostatni dzień zwiedzania wystawy odbędzie się w piątek, wstęp wolny. Wystawa otwarta będzie od dziewiątej do godziny dwudziestej, natomiast o godzinie siedemnastej odbędzie się zwiedzanie z kuratorem wystawy doktorem Tomaszem Glinieckim. O godzinie osiemnastej zapraszamy natomiast na wykład Hanny Witkowskiej-Birewieniawy. Ale to nie koniec atrakcji związanych ze zwiedzaniem wystawy. W sobotę, piętnastego czerwca, zapraszamy na spacer z przewodnikiem P T T K Oddziału Ziemi Elbląskiej. O godzinie dziewiątej rozpocznie się on przy Parku Kajki od ulicy Pionierskiej, a zakończy się właśnie tutaj na naszej wystawie w Regionalnej Pracowni Digitalizacji. Spacer będzie związany z pierwszymi mieszkańcami powojennego Elbląga oraz ich codziennym życiu. Dokładnie tak samo jak nasza wystawa. Spacer poprowadzi dla Państwa Małgorzata Światkowska. Serdecznie zapraszamy, wstęp jest wolny.